Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę jest w lepszej formie. Czas na wielkie piłkarskie widowisko. Można niemal rzec, stawka większa niż życie. Zapraszamy na relację. Dobry wieczór, szanowni Państwo, serdecznie wszystkich Państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę, mecz Serie A. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Rui Patricio w bramce. W obronie Chris Smalling wystąpi obok Manciniego. W ataku zaś zobaczymy Paulo Dybale, współpracującego z Belottim. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Piłka do Belottiego. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Ciekaw jestem dzisiejszego występu Paulo Dybali. Argentyńczyk bez wątpienia jest znakomitym piłkarzem.
Fantastycznie operuje piłką, praktycznie nie daje jej sobie odebrać. To też spodziewajmy się wielu dryblingów i rajdów rozrywających szyki obronne przeciwnika. Można przewidzieć, którędy pójdzie większość ich akcji zaczepnych. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Mamy pierwszą jedenastkę Torino na to spotkanie. Uwaga! Christensen. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Duvan Zapata. Pellegrini. Dybala. Teraz przed szansą. Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę.
Spinazzola. Spinazzola. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Duvan Zapata z piłką. Usiłuje strzelać. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Chris Smalling. Bryan Cristante. Spinazzola. Piłka znajduje Dybalę. Przy piłce Pellegrini. Kibice krzyczą, żeby strzelał. I Dybala! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Podanie do Pellegriniego. I znów z piłką Dybala. Celem zagrania Cristante. Nikola Vlasic. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. Andrea Belotti. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Rzut rożny to szansa na strzelenie bramki dającej prowadzenie.
Raz jeszcze spod chorągiewki. Korner. Popatrzmy na ten strzał sprzed paru chwil. Naprawdę niewiele zabrakło tu do gola. Na jedenasty metr z rogu. Tutaj coś nie zatrybiło. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Piłka znajduje Dybalę. Przy piłce Bryan Cristante. Przy piłce Pellegrini. I teraz Dybala! Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Daleko dogrywa w pole karne. No i już po akcji. Do Spinazzoli. Belotti ma teraz piłkę. I teraz Leandro Paredes. Uderzenie Dybala! Broni to! Niesamowita parada!
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Podanie do Pellegriniego. I znów z piłką Dybala. Przy piłce Pellegrini. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Piłka znajduje Dybalę. Piłka do Belottiego. Belotti! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Ręce same składają się do oklasków, kiedy się patrzy, jak rozklepana została tutaj obrona. Szybkie podania, duża wymienność pozycji. Druga drużyna nie miała szans za tym nadążyć.
Zobaczymy, jak na tę stratę bramki zareaguje zespół Torino.
Con il numero undici.
On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Teraz ekipa Torino przesuwa akcję ku bramce rywali. Paulo Dybala. Paredes przy piłce. Podanie do Pellegriniego. Piłka do Belottiego. Okazja teraz przed Dybalą. Świetnie teraz zablokowany. Belotti ma teraz piłkę. I teraz Dybala! Znowu doskonale zablokowane uderzenie. Duvan Zapata. Piłka wraca do Zapaty. A jednak blokuje to. Wspaniale. Andrea Belotti. Celem zagrania Cristante. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Piłka do Belottiego. Co za blok!
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Brawo! Czas dokonać roszad w składzie.
Fuori con il numero trentasette Leonardo Spinazzola.
Zaraz dojdzie do zmiany.
Dentro con il numero novantadue Stefan El Shaarawy.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Wszyscy kochamy gole po akcjach indywidualnych, ale kiedy zdarza się bramka taka jak ta, wypracowana przez cały zespół, zasługuje to na najwyższą pochwałę. To świadczy o ogromnym zgraniu drużyny.
Ha segnato la formazione di casa con il numero novantadue Stefan El Shaarawy.
dwa do zera. Gramy dalej. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Piłka znajduje Dybalę. Podanie do Pellegriniego. I Dybala! Udanie interweniuje bramkarz. Ricci. Podanie przejęte. Piłka odzyskana. Pellegrini. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Piłka do Belottiego. Przy piłce Pellegrini. Podanie do Pellegriniego. Z tego może coś być. Dybala! Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Piłka znajduje Dybalę. Duvan Zapata. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Andrea Belotti. El Shaarawy przy piłce. Belotti. Zalewski. Przy piłce Pellegrini. Gol, proszę Państwa! Założę się, że jest już po wszystkim. Przegrywająca drużyna wygląda na całkowicie rozbitą.
Powtórka pozwoli nam w pełni dostrzec geniusz tego strzału. Co za precyzja, co za finezja w wykonaniu. Rzadko widzimy takie bramki.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Paredes. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Przy piłce Bryan Cristante. Piłka znajduje El Shaarawy'ego. Okazja teraz przed Dybalą. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
I po tej bramce jest cztery zero. Ricci. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Ricci. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. I dolicza teraz trzy minuty. Dybala. I tracą piłkę. Ma wsparcie, by to rozegrać. El Shaarawy. Przy piłce Pellegrini. Groźnie, Lukaku może to wykorzystać. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
Bardzo dobry mecz. Musi grać tak dalej, a zajdzie wysoko.
Widzieliśmy w tym przypadku znakomitą dyspozycję i wysoką jakość gry, no i skuteczność, ciąg na bramkę. O takich osobach mówi się, że robią różnicę. Tak dziś było.